No i co dzisiejszy repertuar? To cały czas będzie podobnie? Zobaczymy. Tutaj jest jakby sporo gęściej, sporo młodsze te dęby, ale i graby, i lipy, i klony, i jesiony też widoczne właściwie we wszystkich kierunkach. Co pod nogami? 4, 1, 1, 411, do zobaczenia. Rezerwat Ostrowy. No to siostrzany rezerwat do Ostrowy Bażantarnia. Tak jak widać, trochę gęściej, trochę bardziej zarośnięty, ale buzowanie to samo nad głową. Śpiew cały czas trwa. Odległość między nimi to prawdopodobnie niecały kilometr między granicami. Ależ tu buzuje nad głową. Musi być ogromna ilość pszczół. Ostrowy trochę wcześniej został okrzyknięty rezerwatem, bo 1969. No ale jest trochę mniejszy, właściwie bardziej, więcej niż połowę mniejszy, bo to 13 hektarów z małym dodatkiem. Między nimi też całkiem ładna przyroda. Ciekawe, czy i ona doczeka się kiedyś statusu ochronnego. Na razie jest ta para. Niech trwa.